Witam serdecznie, drogie lwy, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie niosą dla naszych lwów na ten tydzień. <clears throat> Drogie lewki, dzisiaj live, robię dzisiaj troszkę wcześniej, odwrotnie, bo później bym pewnie nie miała siły zrobić horoskopów. To szybciej horoskopa, później live'ik o godzinie szesnastej. Jak się wyrobię z obiadem, to będzie o szesnastej, ale będzie dzisiaj, tak? W każdym bądź razie. Zapraszam. Co dla lwa? Lew urzędowy. Lew urzędowy, lew dobrej energii. Lew wkurza się na kogoś. Lew tutaj mówi, idę do sądu, będę walczyć. Będę walczyć. Czy sprawiedliwość się obroni? Zaraz zobaczymy, tak? Czy ta sprawiedliwość się obroni, jeżeli pójdziecie. Chodzi o poskąpienie pieniędzy. Chodzi o coś, że coś się... Lew nie poddaje się czemuś. Lew uważa, że ktoś go chce oszukać. Lew uważa, że coś jest źle zrobione. Czyli lew tak naprawdę tutaj podchodzi bardzo, bym powiedziała, powiem tak, drogie lwy, jeżeli wychodzą, wychodzą mi dwie karty, jeżeli coś robicie, jest jakiś projekt, coś nowego, a coś robicie, to uważajcie, bo macie oszustów koło siebie, tak? I oni tak jakby chcieli wprowadzić was w tym tygodniu w stan takiego, jest tutaj takie piękne słowo, piękne słowo, ale tu jest jakieś oszustwo. To tak jakby działają, w każdym bądź razie działają na waszą niekorzyść. Musicie uważać, przyglądać się, pewne rzeczy przecinać, ale myślę, że tutaj lew decyduje się na, jako, na jakieś radykalne cięcia, na jakieś radykalne zmiany. Poza tym mamy tutaj po części, jest poskąpione, jeżeli lew znajduje wyjście z sytuacji, jeżeli chodzi o finanse, tak, jeżeli chodzi o sprawy sądowe, to bym powiedziała, że coś się jeszcze nie kończy. Znajduje się wyjście, ale jeszcze coś się nie kończy w tym tygodniu, jeżeli sprawy sądowo, takie zawodowo-bytowe. W pracy szanse, w pracy kucie swojego losu dalej, ale upomnienie. Uwaga, bo coś tam lwie spsocisz i dostajesz jakieś upomnienie, ktoś się krzywo na ciebie spojrzy. Jeżeli to ty jesteś szefem, czy jesteś kierownikiem, no to tutaj pokazuje się, że to ty upominasz, tak? Ale ktoś tak jakby, no powiem tak, lew dokonuje takich wyborów personalnych, bym powiedziała, w tym tygodniu. Natomiast jeżeli chodzi o zdrowie, pięknie, ogólnie energia nie jest zła, bo to jest takie mm, wypychanie lwa do przodu, ale lew to robi z przyjemnością. Lew jest w energii cesarzowej, w energii sądu ostatecznego i ósemki denarów, więc tak naprawdę wy się pchacie do przodu, tak? Wy idziecie. To tak jakbyście szły pomalutku, coś sobie przykuwały do przodu, tak? To idzie dla was, idzie, ale uważajcie, bo jeżeli tutaj się najbardziej rozegra, cała sprawa się rozegra, moi drodzy, o pieniążki, tak? Rozegra się o jakieś coś obiecanego, ale nie danego. Tak mi się najbardziej tutaj w tym tygodniu energia lwa zapisuje. Jeżeli chodzi o zdrówko, to bym powiedziała, dosypiajcie, tak? Dosypiajcie, troszeczkę mniej bym powiedziała, bo będzie cały tydzień jest obciążenie, tutaj są wyjazdy, odjazdy, jakieś rotacje, tutaj jest kucie, tutaj są takie, mm, Ale powiem tak, jest też jakieś zderzenia z rzeczywistością, czyli nie do końca lew się z czymś zgadza, nie tak coś widzi, nie tak, nie tak by chciał, żeby było tak, czyli wizje lwa są zgoła inne niż są w rzeczywistości. Ale jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, to bym powiedziała, tu się, tu się kłania lekarz, żebym, znaczy kłania się, chociaż ja wiem, tutaj jest energia naprawcza, czyli lew powinien, rada dla ciebie lwie, odpocznij. Odpocznij, weź, odpocznij, bo tutaj jesteś przemęczony, tak? Czyli jesteś dobrze, ty jesteś niezastąpiony, ale jesteś przemęczony. Czyli lwie, odpocznij. W tym tygodniu lew powinien jak najwięcej, nie wiem, bodaj półgodzinną drzemkę dla siebie, ale ją złapać, bo tu się pokazuje poskąpienie na siebie, a z poskąpienia na siebie wychodzą różne dziwne rzeczy, moi drodzy, więc na to patrzymy i zwracamy uwagę, a poza tym energia super. No jesteście bardzo, bardzo urzędowi w tym tygodniu i wiele rzeczy Wam się nie podoba. Myślę, że będziecie te rzeczy korygować, a w każdym bądź razie o nich bardzo mocno rozmawiać. Jeżeli chodzi o pracę, dla tych, którzy nie mają pracy, to odwrotnie to pracę dostajecie, dostajecie szansę na kucie swojego losu, odpłynięcie od biedy dla wielu lwów. Także tak to widzę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hejpa.